Jeżeli chcesz stworzyć własną grę 3D lub planujesz rozwój w branży game dev, albo jesteś programistą i chcesz szybciej prototypować własne gry 3D lub po prostu jesteś pasjonatem grafiki 3D, te zajęcia są dla Ciebie. Zapraszam serdecznie na Bootcamp Blender w Akademii IT Media. Blender jest wszechstronnym narzędziem, w którym możemy stworzyć zarówno model 3D, jak i animację. Co ciekawe, jest narzędziem darmowym, rozwijanym od bardzo wielu lat przez społeczność open source. W ostatnich latach bardzo przyspieszył jego rozwój. Warto zwrócić też uwagę na fakt, że wielu czołowych producentów oprogramowania do gier wspiera ten projekt, jak Epic Games czy Unity. Blender jest wykorzystywany w wielu produkcjach komercyjnych. W Akademii IT Media prowadzę zajęcia Bootcamp Blender modelowanie 3D do gier, w trakcie których uczę, jak poprawnie korzystać z tego narzędzia. W trakcie zajęć nauczysz się, jak poprawnie przygotować model dla silnika do gier, jak go oteksturować, rozłożyć teksturę za pomocą mapy UV, jak przygotować materiał. Będziemy też uczyć się, jak zarządzać modelami w takiej większej scenie 3D oraz jak przygotować, odpowiednio wyeksportować ten model do użycia w silniku do gier. Zajęcia mają charakter wieczorowych spotkań online, do których przystępujesz z własnego domu i pracujesz na własnym komputerze. Zaletą tej formy jest to, że nie musisz brać urlopu ani zwalniać się z zajęć, a harmonogram spotkań jest ustawiony tak, aby nigdy nie były to dni bezpośrednio następujące po sobie, dzięki czemu masz czas na opanowanie, przyswojenie materiału z poprzedniego spotkania, przećwiczenie go i przygotowanie pytań na następne spotkanie. Spotykamy się 10 razy w godzinach od 17 do 20. Kliknij link w opisie, aby dowiedzieć się więcej. Zapraszam serdecznie na Bootcamp Blender modelowanie 3D do gier w Akademii IT Media. Arek Brzegowy.